Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj rozsady pomidorów. Bez wdawania się w szczegóły, mamy pomidory takie jak czereśniowe, skatolone dwa, pomidor malinowy, nie wiem jaki, <laughs> malinowy warszawski, tu jest tutaj poranek, Marzano trzy i Red Pear. <laughs> Wszystkie te odmiany wybrałem z polecenia. Są to odmiany gruntowe, także z reguły bardziej odporne niż te przeznaczone do tuneli. Ja tunelu ani szklarni nie mam, dlatego też postanowiłem mm, pójść bardziej takie choroboodporne pomidory, żeby nie mieć z nimi problemu, nie pryskać. A że mam stelaż przykryty folią, który lekko zabezpiecza te pomidory przed wilgocią, przed deszczem, no myślę, że słuszną drogę obrałem i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także co? Do dzieła. Ok, co mi będzie potrzebne do wysiewu pomidorów? Na pewno pojemniki, w tym przypadku doniczki cztery na cztery na cztery. Mogą być też inne pojemniki, kubeczki, pojemniczki po śmietanie, czy co wymyślicie. Generalnie nie może mieć za dużej pojemności, ponieważ w późniejszym czasie, jak już pomidory wypuszczą pierwsze liście właściwe, należy je przesadzić do jeszcze większego pojemnika. W tym przypadku, jeżeli mam doniczkę cztery na cztery na cztery, elegancko mi się to wszystko zmieści w doniczce P dziewięć. Doniczki umieszczone mam w takiej palecie. W tym przypadku mam dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć rzędów na pięć rzędów. Także mam pięć sadzonek zapasu. Może jeszcze gdzieś dosadzę, ale na potrzeby materiału wykorzystam tylko te doniczki. Do wysiewu użyję podłoża Kronen. To jest ziemia do wysiewów. Tegoroczne rozsady, które przygotowuję, przygotowuję na tym podłożu. Nie jest to film sponsorowany, aczkolwiek polecam to podłoże, ponieważ bardzo fajnie rośliny w nim wschodzą. Także co? Zabieram się do pracy i zaczynam od uzupełnienia wszystkich tych doniczek ziemią. Dobra. Jak widzicie, dosyć szybko mi to poszło. Teraz trzeba wykonać dziurki pod nasionka. Do wykonania dziurek posłuży mi oto ten specjalistyczny przyrząd. Zatyczka od długopisu.
Tada! Możecie zauważyć, mam tutaj dziewięć rzędów po pięć doniczek. Natomiast nasion mam siedem paczek. Na działce zmieści mi się osiem. Dlatego więc zrobię wysiew wszystkich siedmiu rodzajów po pięć krzaków, a ostatni rządek zrobię taki miks, po prostu to, co mi zostanie, to wrzucę. Jako że mam otwarte, pierwsze będę wysiewał nasiona pomidora malinowego. Standardowo wrzucam więcej nasionek, aby mieć pewność, że wzejdą. Na pewno w przypadku tego gatunku może mieć to znaczenie, ponieważ no, jest już otwarty od roku, więc szanse wschodów mogą być mniejsze. Kolejny gatunek Skatolone dwa. Tak wyglądają nasiona. Zresztą podobnie u wszystkich pomidorów. Także. Kolejny jest malinowy warszawski. I tu taki protip dla Was mam. Patrzcie. Macie paczkę z nasionami. Ja zazwyczaj otwierałem ją w ten sposób, oddzierając górę. Ale prawidłowo otwierać się powinno w ten sposób. Czyli tą lekko sklejoną dolną krawędź wystarczy oderwać i tutaj się ładnie otwiera. Tutaj dodatkowo zabezpieczony folią.
Kolejnym gatunkiem będzie Marzano trzy. Powiem Wam, co pomidory to inaczej zapakowane, albo bez niczego po prostu w opakowaniu, albo w takich saszetkach, albo w takich saszetkach. Kolejny pomidor wysoki, Red Pear. Kolejny pomidor czereśniowy. Jako ostatni pomidor gruntowy poranek. Teraz należy te otworki nasionka lekko przysypać.
Wysiewałem po kilka nasion do jednej doniczki, ponieważ nie wszystkie rośliny, nie wszystkie nasiona wzejdą i też nie wszystkie rośliny będą się nadawały do przepikowania czy też do przesadzenia. Dlatego też wybiorę najsilniejsze i je po prostu zostawię, resztę usunę. Ostatnim krokiem jest podlanie naszych y, nasion, aby podłoże było dosyć mocno zmoczone, ale nie przelane. Dlatego też wszystkie doniczki, które stosuję, mają na dole otwory, co umożliwi odpływ wody, nadmiaru wody. Nie za dużo po wierzchu, żeby góra była zmoczona, ale żeby nam też tutaj się to nie rozpływało, nie? Ok, kiedy podlaliśmy nasze doniczki, naszą ziemię, nasze nasiona z góry, ja robię taki manewr, że wyciągnę sobie tutaj jedną doniczkę i na dno pojemnika wleję resztę wody, aby też doniczki podlały się samodzielnie w zasadzie od dołu, zaciągając wodę. Ziemia kapilarnie podciągnie sobie tą wodę, przez co nasze rozsady będą dobrze nawodnione. Dobra, zobaczę. Jeszcze trochę. Ok. No na razie zostawię tak jak jest. Zobaczę, ile wody ubędzie i po prostu uzupełnię brak, jeżeli ziemia wciągnie całą wodę. I tak podlane doniczki z ziemią i z nasionami zostawiamy do wykiełkowania. Stawiamy je oczywiście w słonecznym miejscu, temperatura plus dwadzieścia stopni. W ciągu kilku dni powinny pojawić się młode rośliny, które przesadzamy do większych doniczek, jak pojawią się pierwsze liście właściwe. Oczywiście można pomidora przesadzić głębiej, pomidor z łodygi wypuści dodatkowe korzenie. A ja dziękuję Wam za pomoc w dzisiejszej pracy i zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania i do dzielenia się swoimi pomysłami, spostrzeżeniami w komentarzach. Do następnego filmu. Cześć!